Tak jest, dobrze widzicie, Rolnik Szuka na kanale Rolnik na Czasie. Jesteśmy w Kielcach, dokładnie na edycji Agrotechu dwa tysiące dwudziestego trzeciego i rozpoczynamy szybkie przejście po e, maszynach, a szczególnie ciągnikach rolniczych, które tutaj dzisiaj pięknie się prezentują. Zobaczmy, co kryją w sobie. Za mną zielony osiem R, czyli marka John Deere, e, topowy model, czterysta dziesięć za nami, to w wersji R X. E, ósemka jest o tyle ciekawa, że występuje w trzech możliwościach e, jezdnych, bo może być to wersja kołowa, czyli samo osiem R, e, wersja dwugąsienicowa osiem R T oraz tak jak tutaj właśnie wersja R X, czyli cztery gąsienice. E, to, co zwraca uwagę, widzę nawet przechodzących tutaj osób, że ciągnik jest bardzo wysoki, siedemdziesiąt centymetrów prześwitu. No i jego parametry, no czterysta dziesięć koni mocy znamionowej, czyli to nie jest jego maks. E, dziewięciolitrowa jednostka, czyli bardzo potężny silnik. No i ogromna masa z tym, z tą powierzchnią przylegania, która tutaj jest bardzo duża, bo styk z podłożem to cztery i sześć dziesiątych metra kwadratowego, czyli uciąg naprawdę ogromny. Tył wygląda również potężnie, no ciągnik ważący ponad osiemnaście ton, taka wartość widnieje w katalogu jako masa wysyłkowa, haki czwartej kategorii. Choć tutaj ten udźwig, e, myślę, że nie będzie w dużej części przypadków wykorzystywany, bo jednak maszyny ciągane już przy takiej mocy wkraczają. Zetor Major, osiemdziesięciokonny ciągnik, teraz dostępny również w takim ciekawym malowaniu. Nie zawsze Zetor, jak widać, musi być czerwony. I modele Proxima. Mamy tutaj na stoisku dwie Proximy, jedna w wersji C L, druga w wersji H S. Mamy również wersję G P. No, różnią się głównie wyposażeniem, przekładnią, ilością biegów. Wersja H S ma już elektrohydrauliczny rewers, czyli to, co rolnicy coraz bardziej chcą mieć w swoim ciągniku. No i trzy, trzy półbiegi Power Shift, czyli ta zmiana pod obciążeniem też jest ważna. Wersja C L jest taka dla osób, można powiedzieć, lubiących jeszcze te mechaniczne rozwiązania. Tam dwanaście biegów do przodu, dwanaście do tyłu. No i taka pośrednia G P, gdzie mamy dwa półbiegi, ale rewers nadal, nadal mechaniczny. Wsiądziemy jeszcze do kabiny i zobaczymy, jak wygląda wersja H S. Jak widzimy, przyciski do zmiany Power Shifta i ten elektrohydrauliczny rewers. Seria Proxima to ogólnie ciągniki od osiemdziesięciu do stu dwudziestu koni mechaniczny, więc taki segment do średniego gospodarstwa. Elektrohydrauliczny podnośnik. No Zetory może słyną gdzieś tam z przeszłości, ze swojej takiej mechanicznej prostoty, ale z upływem lat te ciągniki jednak przeszły rekonstrukcję i mają fajnych wiele rozwiązań, które ułatwiają i, i też zwiększają komfort operatora.
I przechodzimy do tureckiej marki Basak, sygnowanej jakiś jeszcze czas temu Ursusem. Gdzieś ta współpraca z nazwą Ursus miała miejsce, teraz już widzimy tylko Basak pięćset dwadzieścia i ten egzemplarz stu dwudziestodwukonny. Oczywiście cztery cylindry, przekładnia dość zaawansowana marki Z F, trzydzieści dwa biegi do przodu, trzydzieści dwa do tyłu. Mamy trzy zakresy. O, zatrzasnięty, zatrzaśnięty. <laughs> Przekładnia bardzo ciekawa Z F A, mamy trzy półbiegi pod obciążeniem, czyli możemy sobie z tego y, korzystać bez jakiegokolwiek e, używania tak naprawdę dźwigni. Mamy ciekawy joystick multifunkcyjny, który służy jako główna dźwignia zmiany biegów, jak również przełączanie się pomiędzy tymi trzema e, power shiftami. Hydraulika sterowana mechanicznie, choć tutaj przyciski myślę, że można byłoby sobie też wykorzystać w jakiś sposób, zamontować elektrozawór i, i też tego korzystać. Programowanie obrotów, e, elektrohydrauliczny podnośnik. No jest tutaj sporo ciekawych elementów i tak jak może ktoś usłyszeć marka Basak i skojarzyć z dość prymitywną, prostą konstrukcją, tak tutaj tych rozwiązań naprawdę sporo zostało zastosowanych. Jeśli chodzi o tył ciągnika, to oczywiście belki tutaj z zaczepami hakowymi. Ciekawostka, że w standardzie z fabryki przychodzi również łącznik hydrauliczny. No i mamy złącza umiejscowione jakby w takim prostym rzędzie pionowym. Pneumatyka dwuobwodowa, jednoobwodowa. Bardzo jakby tak schludnie e, i czysto to wygląda, także Basak również maszyny podniesie. pięć i pół tony udźwigu to myślę też jest dobry parametr. Zatrzymamy się na chwilę przy McCormicku X osiem sześćset trzydzieści jeden, który jest topowym modelem, największym tak naprawdę w marce McCormick. W tej serii wyróżnimy dwa modele, troszeczkę mniejszy i właśnie ten większy o mocy trzystu trzynastu koni mechanicznych. Pojemność tego silnika to sześć siedem litra. Imponujące udźwigi, z przodu około trzy i pół tony, z tyłu około dwunastu ton udźwigu. No więc ciągnik już olbrzymi do dużych maszyn, do takich konkretnych prac. Możemy zajrzeć, jak ten ciągnik prezentuje się z tyłu. Olbrzymie też koła, czterdzieści dwa cale, siedemset dziesięć szerokości, więc to też powoduje, że ten ciągnik jest naprawdę duży. Haki czwartej kategorii, tutaj już nie ma mowy o jakichś mniejszych, mniejszych kulach, bo to wszystko no, nie wytrzymywałoby tych obciążeń, na które narażone są te ramiona i te siłowniki. No, około dwunastu ton to naprawdę dużo. Power Beyond, czyli zasilanie bardzo wydajne hydrauliką, Izobas, wyjścia pneumatyczne, również gniazdo A B S. I co? Sześć par hydrauliki, można podłączać maszyn i takich bardziej zaawansowanych naprawdę do woli.
Tym razem coś niebieskiego spod logo Farmtraka. Nowy design, słuchajcie, i to projektowany przez studio Porsche, jak się dowiedziałem. Stage pięć, no i tutaj trzy przecinek siedem litra i moc siedemdziesięciu czterech koni mechanicznych. Myślę, że dość ciekawie wygląda. Przekładnia tutaj w stosunku do poprzednika, poprzedniego designu modelu się nie zmieniła, jakby te parametry mechaniczne no niewiele się zmieniły, nadal przekładnia Carraro, dość prosta konstrukcja z mechanicznym rewersem, chociaż właśnie w tym designie mamy już takie standardy jak radio, czy też lepsze ogumienie. Jakby to podejście do klienta z nową serią, nową generacją jest już na wyższym poziomie. Udźwigi podnośnika tutaj z siłownikiem wspomagającym to trzy tysiące dwieście kilogramów. Co też zasługuje na uwagę, to mamy siedemdziesiąt cztery konie, ale mamy też spory moment obrotowy trzysta osiemdziesiąt niutonometrów. No co ma znaczenie w polu, bo jak dobrze wiemy, nie tylko liczy się ta moc, ale również moment obrotowy ciągnika silnika. Stoisko Solis. Mamy tutaj naprawdę sporo ciągników i zwrócił uwagę moją ten model S dziewięćdziesiąt, czyli po modelu możemy wnioskować około dziewięćdziesięciu koni, dokładnie ponad dziewięćdziesiąt jeden koni mechanicznych, wyciągnięte z jednostki cztery przecinek jeden litra. Ciągnik dość ciekawy wizualnie, tu skomponowany z ładowaczem czołowym, co też wygląda dobrze i przy tym rozstawie osi gabarycie myślę, że będzie fajnie to współpracować. Przekładnia dość mechaniczna w podstawie dwanaście na dwanaście, ale możemy mieć też opcję dwadzieścia na dwadzieścia. Udźwig podnośnika trzy i pół tony. No tak jak wspomniałem, przy pracy z ładowaczem e, przekładnia mechaniczna może nie być do końca wygodna, e, sprawna, ale jeśli szukamy ciągnika mechanicznego, to to jest właśnie taki ciągnik. On nie ma dla niektórych e, zbędnej elektroniki, on ma to, co potrzeba, by po prostu jechać i wykonać konkretną pracę. Ciągniki spod logo Arbos już od kilku lat e, są sprzedawane w Polsce i, i zyskują coraz bardziej u polskich rolników. Tutaj model bardzo popularny, bo około stu koni mechanicznych, więc ten przedział mocy bardzo korzystny dla polskiego rolnika. Mamy tutaj pojemność trzy tysiące czterysta i silnik e, Dosana, czyli też jednostka nie jakaś zmyślna, tylko e, silnik, który jest stosowany w wielu maszynach, również tych budowlanych. Przekładnia mechaniczna, prosta, rewers mechaniczny. Nie znajdziemy tutaj rozwiązań zbytnio elektronicznych, ale tak jak już nieraz i tutaj w tym materiale też wcześniej mówiłem, nie każdy rolnik szuka czegoś naszpikowanego elektroniką, a tutaj takie zestawienie stukonnego ciągnika z ładowaczem, który ma również takie okienko, choć dość małe, e, przez które można podejrzeć, jak ten ładowacz pracuje na dużej e, wysokości. No.
Ciągnik naprawdę dla kogoś, kto ceni sobie prostotę. Idziemy dalej, zobaczymy, co jeszcze na tych targach znajdziemy. Seria Optum to trzy modele. Tutaj środkowy dwieście siedemdziesiąt, ale mamy również dwieście pięćdziesiąt i trzysta. A F S Connect, czyli łączność z jakby tym światem wirtualnym, ale również korzystnym dla dużych flot, bo kierownik naszego gospodarstwa może naprawdę wiedzieć wszystko w danej rzeczywistej chwili, co dzieje się z takim ciągnikiem. sześć siedem litra jednostka, dobrze znana już w marce Case. No i ten podłokietnik z wielkim wyświetlaczem, który daje również duże możliwości operatorowi. Ciągniki odkąd y, otrzymały tę nową maskę z tymi światłami, naprawdę wyróżniają się na polskich polach i myślę, że no, dość mocno błyszczą w oczach niektórych rolników, szczególnie tych przywiązanych do marki Case. Steyr Absolut sześć tysięcy dwieście osiemdziesiąt C V T. Jest to nowa generacja Absoluta. Całe wnętrze z tego największego topowego Terrusa wkroczyło teraz właśnie do kabiny e, serii Absolut, czyli nowoczesny podłokietnik, wyświetlacz i łączność, cała telematyka już w tym ciągniku e, jest. E, poza tym, co możemy powiedzieć, dwieście osiemdziesiąt oznacza tutaj e, pisane na masce moc maksymalną, dochodzi jeszcze ta moc dodatkowa w transporcie i z wałkiem odbioru mocy. Absolut to też seria, która dysponuje wyłącznie przekładnią bezstopniową. E, no i w takim gabarycie e, transport dużych przyczep, czy też praca dużymi maszynami będzie na pewno przyjemna, bo żadnego stopnia e, przy przyspieszaniu nie będziemy odczuwać. Przekładnia bezstopniowa, no, wyżej, wyższej półki nie ma. Jeszcze przed chwileczką byliśmy przy marce McCormick, teraz trafiliśmy do Landiniego i zobaczcie podobieństwo modelu. Mamy model osiem myślnik trzysta dziesięć, czyli tak naprawdę bliźniaczy model tej X osiem, o której mówiliśmy. No, jedna, jedenastotonowa bestia o mocy również trzystu trzynastu koni mechanicznych, e, z silnikiem o pojemności sześć siedem litra, koń do ciężkich zadań, lecz w barwie niebieskiej. Widzimy naklejki nowość, więc musimy się tutaj koniecznie zatrzymać. Marka New Holland wprowadziła nowy model do serii T siedem. T siedem w tej, w tym rozstawie osi L W B, czyli około dwa tysiące osiemset milimetrów. trzysta koni maksymalnie taki ciągnik może generować. Nie jest to jakiś olbrzym, olbrzym, ale jednak ta moc jest naprawdę duża. Z ciekawostek też na przednim tuzie wcześniej dojrzałem, że jest zarówno oczywiście regulacja wysokości, włączanie gdzieś tam przepływu na przedniej parze złącz hydraulicznych, ale również jest opcja do tego, by opuścić przednią oś lub podnieść, czyli przy zapinaniu maszyny, gdy tej wysokości braknie, nie trzeba wsiadać do ciągnika, są przyciski, E, no sporo, sporo takich innowacji, nawet kamera z przodu, która widzi, co przednia maszyna wykonuje. Przeszedłem przez długi e, szereg, długim korytarzem e, i począwszy od małego Deutz-Fahra w kolorze zielonym, przez większe doszedłem w końcu do wersji Warrior, e, która myślę najbardziej przyciąga. I tutaj topowy model serii siedem, dokładnie model siedem dwieście pięćdziesiąt, czyli dwieście czterdzieści siedem koni e, mechanicznych. E, Taka ciekawostka, że Deutz-Fahr oznacza również swoje modele e, jako H D, czyli takie ze zwiększoną na przykład możliwością uniesienia cięższej maszyny, czyli większym udźwigiem. Tutaj ponad jedenaście ton udźwigu na tylnym podnośniku robi e, olbrzymie wrażenie. No i tutaj, jak dobrze widzimy, błyszczący lakier, a na serii ósmej prezentuje się już mat, który jest nowością i który może być opcjonalnie wybierany przez rolników. Także matowy kolor, nie tylko branża samochodowa, motoryzacyjna, coraz bardziej modna, ale również w ciągnikach stosowana. Claas Axion dziewięćset sześćdziesiąt prezentowany w wersji Terra Trac, oczywiście występuje również w wersji kołowej. Tak naprawdę Terra Trac to może być model dziewięćset sześćdziesiąt i dziewięćset trzydzieści, ten mniejszy trzysta pięćdziesiąt pięć koni mechanicznych, tutaj aż czterysta czterdzieści pięć koni mechanicznych. Gąsienica, czyli zaleta, że nie ugniatamy gleby w porównaniu do wersji kołowej, nawet o pięćdziesiąt procent mniejsze ugniatanie i piętnaście procent większy uciąg. No czyli to ma olbrzymie e, znaczenie oczywiście w tej naszej, e, na tej naszej ziemi, by tej podeszwy później nie tworzyć i nie niszczyć struktury gleby. Uciąg olbrzymi, ciągnik wielki, dziesięć i pół tony, sam podnośnik, no te parametry mówią tutaj wszystko. Myślę, że nowa odsłona serii siedemset marki Fendt e, to postać, która jest tutaj zauważana i nikt nie przejdzie obok tego ciągnika tak po prostu, no bo przyciąga uwagę nowym designem, wyposażeniem, czyli tak zwanym nowym Fendt One'em, ale również rozwiązaniami. Nie jest to jakiś olbrzym, jeśli chodzi o rozstaw osi, ale mamy tutaj możliwość, no w tym modelu trzysta pięć koni mechanicznych, czyli ta seria od dwustu do trzystu pięciu e, może, może generować. Silnik nowy, e, siedem i pół litra, często porównywany z Valtrą z tym siedem cztery, ale podobno jest to taka konstrukcja specjalnie dla tego ciągnika, więc no warto się przyjrzeć temu ciągnikowi z bliska, bo wiele funkcjonalności jest tutaj ciekawych. Przez tę siatkę widzimy, że na przykład napęd wentylatora chłodnicy jest wykonywany przez hydraulikę, czyli hydromotor. Takie innowacje, które wprowadza Fendt, zwykle kończą się tym, że okazuje się dobrym to rozwiązaniem. Także no, Fendt jest Fendt. Nikt nie przejdzie obojętnie.
Stojąc na stoisko Valtry, nie da się nie zauważyć, że kolorystyka jest naprawdę tutaj e, różna. Valtra słynie z tego, że przy konfiguracji ciągnika możemy sobie wybrać kolor, jakim chcemy wyjechać z placu od dealera. Przy mnie seria Q, czyli najnowszy wynalazek marki Valtra trzysta pięć, czyli największy model, trzysta pięć koni mechanicznych. W tym ostatnim modelu, z tego co pamiętam, nie ma już tego dodatkowej, tej dodatkowej mocy, więc trzysta pięć to jest to, co możemy wykorzystać. Pojemność silnika siedem przecinek cztery litra. No i olbrzymie gabaryty, ponad trzy metry rozstaw osi. To już sprawia, że ten ciągnik jest naprawdę duży. No i co? Valtra, również ciągnik z zabudową leśną. Na stoisku można obejrzeć. Massey Ferguson pięć S, czyli słynący ze swojej ściętej maski ciągnik, e, często kojarzony jako ciągnik do pracy z ładowaczem czołowym. No i myślę, że jest to rozsądne podejście. Tutaj akurat model pięć S sto pięć, czyli najmniejszy model z serii, ale mamy też sto czterdzieści pięć, ogólnie pięć modeli znajduje się w gamie tego gabarytu. Silnik to AGCO Power cztery przecinek cztery litra i tutaj właśnie sto pięć koni, najwyższy sto czterdzieści pięć koni mechanicznych. Ciągnik już na sporych kołach, tutaj dwadzieścia osiem cali, czyli ten gabaryt też nie jest oczywisty właśnie w tym, tej wysokości. Ten prześwit na pewno będzie troszeczkę większy niż w niektórej konkurencji. Udźwig tylnego podnośnika sześć ton, z przodu trzy tony, jeśli oczywiście fabrycznie byłby zamontowany, tutaj go nie mamy. No i wnętrze również odświeżone, te wszystkie pięć S, sześć S, siedem S, osiem S już wnętrza mają naprawdę nowoczesne. Myślę, że obejście po targach było dla Was bardzo ciekawe. Ciągniki, niektóre z nowymi rozwiązaniami pojawiły się tutaj i przykuły uwagę niejednego rolnika. Zaglądajcie na nasze Instagramy, subskrybujcie ten kanał, ponieważ jestem tutaj gościnnie. Kanał Rolnik na Czasie, subskrybujcie i co, bądźcie zawsze na czasie. Trzymajcie się, cześć!